Okej, także siemano, z tej strony Matrixo, no i witam w kolejnym fangame z FNAFa, tym razem z The Return to Bloody Nights. Podobno jeden z straszniejszych fangame'ów z FNAFa, jak widać też tutaj troszeczkę pograłem, no bo to nie jest już moja pierwsza taka próba nagrania tego, już oczywiście wcześniej nagrałem dwie noce, było wszystko super, jak najbardziej, jak na moje standardy to myślę, że wyszedł sam materiał bardzo ciekawie. E, No ale oczywiście z jakiejś racji O B S tą grę mi przechwytuje jakoś cztery razy głośniej niż, niż, niż e, inne gry, więc no było mnie słychać, gra była cztery razy głośniejsza, więc nie wiem, jak to by się przełożyło na quality później tego całego wideo, więc po prostu no jeszcze raz to pojadę, najwyżej w tym odcinku będą trzy noce. Jeszcze nie wiem, jak to zrobię, ale się zobaczy. I jeszcze jedną fajną rzecz zobaczyłem w menu, zanim tutaj startniemy, że mogę zrobić napisy polskie do tej gry. Więc e, zostaję na razie na, angie- zostanę na, na angielskich, zobaczę też, ile nagram. Jak nie, po prostu to będę, będę, będę tłumaczyć e, później, co oni tak naprawdę gadają względem, znaczy, jeżeli chodzi o fabułę. Tak, więc tak, zacznijmy od poniedziałku oczywiście. Ciekawe, czy w ogóle będę mieć tą cutscenkę.
Hey, Henry.
Mam. E, no i co?
William, it's good to hear your voice again. How have you been?
It's been a bit stressful, to be honest, but just busy with the new animatronic project. It's going really well, and um, I'm excited to finally open up my...
Well, we've had a pretty good run with Freddy Fazbear's Pizza so far. It's been doing really well.
Yeah, I've heard. I'm actually a bit jealous, to be honest. I really want my place to be as successful, if not more successful, than Freddy's.
I'm sure it will be, William. You've put a lot of work into this.
Thanks. I really hope so.
That's great to hear. I'm sure it'll be a success, but I wanted to talk with you about something important.
Sure, what is it?
I've been reading about some incidences at other restaurants where animatronics have been malfunctioning and causing harm to visitors. I want to make sure that our establishments are safe for everyone who comes through our doors. And especially yours too.
I understand your concerns. Rest assured I'm being extremely careful with the programming and engineering of the animatronics. Safety is my top priority.
I still want you to take your time with the project. Rushing things could lead to mistakes.
I promise I won't rush anything. I want this restaurant to be just as perfect as you do. But I do need to move quickly if we're going to open in time.
I know, but please keep safety in mind, above all else. I don't want any accidents or injuries to happen.
I understand, Henry. You can trust me to handle everything properly. Is there anything else you wanted to talk about?
No, that's all for now. Just keep me updated on the progress of the project. Okay?
Will do, Henry. Talk to you soon.
Take care, William.
Okej, więc e, jednak pomyślałem, że może trochę inaczej zrobię, znaczy może dawać napisy i tak dalej. Jeżeli ktoś chce, to sobie będzie mógł obejrzeć tą cutscenkę, jeżeli ktoś nie chce, będzie mógł sobie ją pominąć. Za szybko się obracasz. Jeżeli ktoś będzie chciał, to będzie mógł sobie ją pominąć.
Hello there, I'm Waffle Brokey, the C E O of Fazbear Entertainment, and welcome to Fredbear's Family Diner, the job of your dreams.
Ja po prostu postaram się to jak najkrócej skrócić. Mniej więcej niż oni, o czym oni rozmawiali.
Or so I hope. Because many things are currently happening, and I can't personally be present everywhere, I leave you these pre-recorded messages to cover any questions you may have and respond to any incidents that may occur during your night shift adventure.
Myślę, że tak po prostu będzie dobrze. A jak nie, to prawdopodobnie po prostu na pewno u Elevena, u Elevena przykład myślę, że on na pewno to tłumaczył tak na, na, na sto procent, więc jeżeli ktoś naprawdę będzie chciał się tutaj zagłębić w tą fabułę, mimo to, że to jest tylko fangame, to raczej niech sobie obejrzy u niego.
You might be asking yourself, Waffle, just how difficult is this job?
Więc e, w tej rozmowie tak w wielkim skrócie było tak naprawdę, że e, chcą otworzyć nową pizzerię podobną do Freddy'ego Fazbeara, która po prostu, no chcą, żeby bardziej wypaliła od tego, no nie?
What was in that phone book of a contract I just signed today? Am I in danger? Let me answer those questions with a question. Who wants to earn some money? That's right, dough, moolah, greenbacks. All for just sitting and waiting in a well-protected room with a comfortable office chair and a cup of coffee.
Więc tak w wielkim, okropnie wielkim skrócie to jest. Jezus Maria, te dźwięki. Jezu, zapomniałem, jak to się grało, trochę dawno to nagrywałem.
It's much better than sitting around and not being able to pay your bills, isn't it?
E,
And hey, we're not cheap here at Fazbear Entertainment.
chwila, zacznę, skończę, skończę, skończyłem fabułę, dobra. E, teraz może jakoś wyłączę go.
We'll pay you a cool a hundred
W ogóle pod koniec dopiero drugiego odcinka dowiedziałem się, że tu można go wyłączać. Więc tak, jesteśmy w tym jakimś bardzo ciasnym, klaustrofobicznym biurze, gdzie w ogóle tutaj są jakieś rzeczy, których wcześniej nie widziałem. Żeby to było randomowo generowane, albo po prostu byłem ślepy. Mamy standardowo kamery, gdzie mogę chować mapę, jeszcze nie wiem po co, ale mogę to robić. Oczywiście mamy kamery tutaj z naszymi kochanymi animatronikami. Pierwszej nocy jest tylko Spring Bonnie. Nie wiem, jak on się czy on ma jakąś swoją nazwę, na pewno to jest po prostu Spring Bonnie. Nie lubię bardzo tych wszystkich dźwięków, co jest w tej grze, to jest... Nie wiem po prostu, co przez to się dzieje. Nie wiem, czy to się po mnie idzie, czy to... czy nie. Mogę patrzeć do tyłu jeszcze, nie wiem po co. Prawdopodobnie tutaj będzie jakieś, jak patrzę na ten wygląd, te prezenty, to pewnie będzie jakaś marionetka właśnie. Albo coś w tym stylu. Mam oczywiście dwie pary drzwi, gdzie mogę świecić i patrzeć, czy kogoś tutaj nie ma i mogę tak samo je zamykać. I <laughs> przez dwa odcinki próbowałem... Zastanawiałem się, czemu po prostu nie mogę siedzieć w tym pokoju tak naprawdę z dwoma zamkniętymi parami drzwi. No tak nic tu nie pisze, nic nie ma. Jest takie coś jak generator heat. No i oczywiście to już mi wiele zmienia, bo jeżeli mi się... Nie chcę wiedzieć, co się stanie, jeżeli mi się to przegrzeje. Jeszcze nie miałem, tak? Byłem blisko raz. E, ale jakoś nie przekroczyłem już tej linii i <laughs> myślę, że na razie nie chcę. Oprócz tego mamy tu jakiś panel, który...
Nie wiem, co jeszcze robi. Coś na pewno może z... Ale te dźwięki z... Jezus Maria, nie lubię tego. Mamy tu prawdopodobnie jakiś panel, gdzie dzięki tak naprawdę fabule będziemy mogli coś pewnie wpisać. Albo coś się pojawi w przyszłych nocach, nie wiem. Coś w tym stylu. E, oczywiście mam standardowo tutaj. Akurat to fajne, że dali można ruszyć. Fajne, że można ruszyć głowy po prostu. To jest akurat super. Nie odwracaj się. No. No i nosek standardowo. No i teraz tak. W pierwszej nocy oczywiście nic się nie dzieje, więc prawdopodobnie tutaj wytnę dziewięćdziesiąt procent mojego gameplayu. Eee, no ale co? W drugiej nocy już się może coś zacznie dziać. Wiem, dużo już drugi jest. Jeden więcej animatronik. Przynajmniej tyle widziałem. No to co? To tyle byłoby chyba na razie z mojego gadania, no i teraz czekamy, aż się coś stanie. Kurwa. No piąta już jest, szybciej, no proszę. Chodź, e. Oh, <laughs> już się ruszał. Patrz, widzisz? Nic nie wykrywa. Wyłaź z tej pizzerii. Żam. Nie wiem, jak się jeszcze dokładnie nazywa. Ale wyłaź z tej pizzerii, nic nie wykrywa. Nic nie, to jest tylko niedźwiadek. Więc zawróć. Nie mogę. Czemu te cutscenki są takie długie? Są, są przesadnie długie. Przesadnie długie? Przesadnie długie.
Hey, William. How's the progress of the new location coming?
Hey, Henry. Everything's going well. The animatronics are on track, and I'm confident about meeting our opening date.
That's good to hear. However, I need to emphasize that safety is our top priority. And we can't afford any mistakes. Pressure to meet the deadline might cause you to rush things.
I understand your concern, but rest assured that safety is always my top priority. I know what I'm doing, and I won't take any unnecessary risks.
I hope so, but I've been hearing some worries from others that your methods of work could lead to some problems. They're also worried that your recent divorce might affect your judgment.
My personal life has nothing to do with my work. As for my methods, they have always worked in the past and will work now. I have everything under control.
I see. Just remember that I'm here to support you and the company. If you need any help or advice, don't hesitate to ask.
Thank you for your offer, but I've got it covered. I'll keep you updated on the progress.
Please do. And keep in mind that safety comes first. We don't want any injuries or accidents.
Of course, Henry. Talk to you soon.
Take care, William.
Okej, więc w tej rozmowie William, znaczy Henry tutaj namawia Williama, że po prostu jak projektuje te nowe animatroniki, że po prostu były jak najbezpieczniejsze, żeby nie doszło do żadnego incydentu. No i teraz druga noc.
Hello, it's Waffle Brogy here, and welcome to your second night on the job.
Super. Teraz druga noc, teraz jeszcze oprócz Spring Bonniego mamy Freddy'ego. Już w ogóle w pierwszej nocy miałem problem trochę, więc <laughs> nie wiem, jak sobie dam radę w trzeciej, w czwartej, piątej. Ale postaram się. Jeszcze wnerwuje mnie trochę tu jedna rzecz, że nie zawsze, to jest tak jakby cooldown na obracanie się. Tak, nie lubię tego za bardzo. Jak będę chciał się na przykład szybciutko obrócić, to to tyle będzie. Też szczególnie, że jest nie ty o tyle niedobrze, że e, nieważne czy gram w grę w jak, z jakiejś racji, nie wiadomo, jeszcze, nie wiem jeszcze przynajmniej z jakiej, że gram w grę czy na full screenie, czy na pełnym ekranie w oknie, czy na... no dobra, na oknie to jeszcze jakoś rozumiem. Na full screenie, czy na pełnym ekranie w oknie, to i tak myszka mi wychodzi na y, drugi monitor. Więc jeżeli naprawdę bardzo szybko będę chciał się obrócić i zamknąć drzwi, no to jest szansa, że albo sobie zastopuję film, albo po prostu grę mi zatabuje i będę mieć jumpscare'a. Więc mam nadzieję, że tej prawej strony będę się używać jak najmniej, tylko lewej. A jak nie, to będę musiał się po prostu przyzwyczaić. To takie proste jest. Nie wiem dlaczego jeszcze mogę chować tą mapę. No ale dobra, no to jeszcze tak samo jak wcześniej. O, no to co, tak samo jak wcześniej. Jak będzie coś działo, to po prostu pokażę z tej nocy, no bo no nie mam tutaj jakichkolwiek przeżyć pokazy do pokazania, skoro i tak już wiem, co tu jest tak naprawdę i trochę mniej więcej już myślę, że ogarniam tą grę, mimo wszystko. Żałuję trochę, że usunąłem te e, moje dwa odcinki poprzednie. By chociaż mógł coś wrzucić, jak e, się wydzieram. Bo tak było!
Tak teraz się troszeczkę przyglądam tej mapie i z tego co widzę, to to jest wszystko zrobione pod e, Fazbear Entertainment. Czyli to się tak nazywa ta lokalizacja, bo nie widzę tutaj żadnej jakiejś konkretnej nazwy. Może tutaj, e, która by jakkolwiek świadczyła, jak się ta pizzeria nazywa. Aha. Oni się ruszają! Oni się ruszają! Ta gra ma animację! Czemu tu są? Co? To był Shadow Spring Bonnie? Co tu się dzieje? Oh. W końcu. W porównaniu do jakichś innych fangame'ów z FNAFa, czy, czy też oryginalnej serii FNAFa, to te noce są długie. Naprawdę, są bardzo długie. One trwają po ile? Nie wiem. Ile noc trwa w FNAF jeden? Z pięć trzydzieści? Coś? Nie wiem, coś takiego? Może nawet mniej. Nie wiem, tutaj trwają jedenaście minut. jedenaście minut trwa jedna noc. Jeżeli się wywalisz na piątej A M na przykład, to nie jest nic fajnego. Naprawdę, jeżeli przechodzisz całą tą noc od nowa, chyba że tam się coś dzieje oczywiście. Może ktoś tu przyjdzie, może ktoś nie. To wtedy jeszcze jakkolwiek spoko, ale jeżeli na przykład walisz się do tego, jak u mnie teraz na trzeciej nocy, na piątej A M, to myślę, że to nie jest nic takiego dobrego.
Hello, William. How are you doing today?
Hello, Henry. I'm doing well, thank you for asking. How about yourself?
I'm doing all right. I wanted to touch base with you about something. I heard that some of the employees saw a preview of the new animatronics design, and they were a bit concerned that they looked a little too scary and robotic. What were your thoughts on that?
Well, I can understand why they might think that. But I assure you the final project will be much more child-friendly. The employees only saw a work in progress and we're still fine-tuning the details.
I hope you're right, William. We don't need any negative experiences from our young guests.
As I mentioned before, I've been studying child psychology to ensure that the animatronics create a positive and safe experience. I'm confident that we'll achieve that goal. I believe my robots will be the best around.
All right then. I trust your expertise in this area. On a personal note, how are you holding up with, with the, uh, divorce proceedings?
It's been a difficult time, Henry. I won't lie about that. But I'm doing my best to keep my focus on my work and my children. They're the most important thing to me.
So is Charlotte for me. She's my only family. I just want you to remember that it's okay for you to take some time to yourself. You can't pour from an empty cup. Don't forget to take a break and recharge.
Thank you for the reminder. I appreciate your concern. I'll try to take care of myself as well, and my work, too.
No problem, William. We'll talk again soon. Take care.
You too, Henry.
W tej rozmowie William z Henrym rozmawiają oczywiście o tym, że jacyś pracownicy przysz-, przyszli wcześniej, żeby zo-, Uuu, ale fajne zdjęcie. E, żeby zobaczyć, jak wyglądają prace nad animatronikami, jak one już mniej więcej wyglądają. No i oczywiście
Greetings, my dear employee. Congratulations on making it to night three.
się troszeczkę były zbyt straszne.
The simple fact that you're here listening to me means that you've made a glorious contribution to Fazbear Entertainment.
I teraz powiedz mi wszystko dokładnie, co mam robić, kto doszedł, jak mam się chronić.
On behalf of the founders and myself as the C E O of the company, I want to thank you for your participation and dedication to this job.
Ej, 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 ej.
We hope that we can count on you for another week of your excellent service. Unless you've got some big dreams you're chasing after. So, tell me, have you seen anything weird the past couple of nights? You know, I want to know every little detail going on in this fine establishment.
Nie no, widziałem tylko jak... Jak się ruszają animatroniki, chcą mnie zjeść.
But if you didn't report nothing this morning, I'll assume everything's all good.
Sobie tyle.
Speaking of which, have you ever wondered how this place operates during the day? Despite all the rumors and investigations, it's actually pretty great. I mean, I was taking a stroll around here earlier and saw some kids jumping into the ball pit and having a blast. They even pretended it was a time machine. Kids these days.
Co się dzieje?
<laughs> Huh. I tell you, sometimes those kids have more imagination in their pinkies than most adults have in their whole bodies. It's a shame we lose that spark as we get older. But hey, that's what Fazbear Entertainment is all about. Bringing a little magic back into our lives, right? And you're a crucial part of making that happen, so keep up the good work. Actually, I have a little something for you in case you're interested in earning an additional twenty dollars. We're recording some lines for the instruction tapes regarding the spring lock technology, and I think you'd be perfect for the job.
O.
You got a great voice, kid. All you have to do is read some text into a recording machine, and I'll make sure you're compensated for your time. You don't gotta learn nothing fancy, just be the voice on the tapes. We want to send them to every pizzeria that uses new spring lock costumes. How cool is that? All right, you'll meet our new assistant. Her name is Karen. She's going to tell you exactly what to do.
Czemu on gada taki...
Great then. Keep up the good work and keep on keeping on. Until next time, stay safe and don't forget to check those cameras.
On nic nie powiedział!
Talk to you soon.
Ja pierdzielę, no. Gdzie on? On tutaj poszedł. Dobra. Gdzie jest Fred Freddy? Gdzie jest Freddy? O, ty, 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 ty. Mogę to uznać za to, że jest, że jest pod drzwiami. Co jest? Czemu? Trzeba kliknąć? Tak trochę nie rozumiem. O ty, fe, fe. Tego mi się kolorowego już nie ma, on już jest tu. Dobra. E, ty jesteś tu, Freddy. Dużo rzeczy tu się dzieje bardzo. Jeszcze przy okazji, jak nie wiesz, jak masz się bronić, to jest jeszcze ciężej tak naprawdę. Czy mam wrażenie, że teraz doszła do mnie marionetka, którą po prostu muszę świecić? Przynajmniej taką mam nadzieję. Jest tu? Nie ma jej. Chyba tu z tyłu. Tu jest. Okej, więc to jest dźwięk, kiedy jest marionetka. O, tam jest Freddy! Dobra, ale tak szczerze, chyba ta noc też jeszcze jakaś nie będzie um, najgorsza na pewno. Masz pod uwagę... Czemu mi tak ekran, ekran cały czas mryga? Nie wiem. Kurna. <clears throat> Biorąc pod uwagę to, że tylko dwa animatroniki póki co są i jeden okazjonalny, który... Ty, czy nie było żadnego dźwięku! Chyba gdzie jest Bonnie? Tutaj. Nie było żadnego dźwięku, a to już do mnie wstaje! Chyba Freddy do mnie idzie jeszcze. Jezus Maria, Jezus Maria, Bonnie też. Szybko patrz tutaj do tyłu, póki jeszcze możesz. A zrobiłbym tak. Że chociaż jedną stronę miał od, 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 że chociaż jedną stronę miał odhaczoną.
No chodź tu. Podejdź! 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 Ej, ruszcie się, proszę. Który z was? Proszę. O! Ja to nienawidzę. Co to były za dźwięki? Tu jest Spring Bonnie. Co są za dźwięki? O co tu chodzi? O! Kurna! Co tu się dzieje? White Eyed Spring Bonnie play hide and seek on the... Co, co, co? Co, co? Nie przeczytałem. Co tam było?
William, how are you doing today?
O, mogę tak skipnąć? Dziękuję. Ja pierdzielę, nie wiem, jak mam zagrać tutaj jakiś... Kurna, jaki hide and seek żeż? Co to przecież czwarta, no kurde, no hide and seeka chcę grać, super. Widzę tu kogoś, widziałem. Tu coś. Tu ktoś jest, co to? No dobrze usłyszałem. E. O, koniec! Nie wiem, co się stało, nie wiem, co robiłem. Chłop do mnie podchodził. Chwila, za dużo się dzieje w tej trzeciej nocy w porównaniu do pierwszej, drugiej. Za dużo. Tutaj jest jakaś marionetka nagle, jakiś... O, właśnie, ten kolega sympatyczny. Jest ten animatronik, co do mnie podchodzi, co nie wiem jeszcze, co za bardzo z nim robić. Jest Chica chyba.
Nie wiem, jak to przyszedłem, tak szczerze. <laughs> No i widzisz, nic nie wychwytuje, gościu. Więc... O! Było coś przez chwilę. Jednak. No to jednak to musi zostać. Pff, Jezus Maria, dobra, trzecia noc już za mną. Więc co? Y, widzimy się w następnym odcinku, no i co? Na razie.